Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy w takie zwierzątka. I zobaczymy, co one robią. Dobra. Już wiem. Czekaj. Wybieramy zwierzątka. Piesek. Nie. Piesek. Czekaj. Jak zmienić, widzowie? Jak to się robi? Czekaj. Kotek. Nie wiem, jak to się robi za bardzo, bo w to nie grałem, widzowie. I ja wiem, jaki będę miał ten. Ja nie mogę, no. Nie wiem, jak to się robi jeszcze, bo no. Mamy taką kulę pieska, kółko. Czekaj. Teraz. Czekaj. Jak to się robi? Ja nie mogę, no. Nie wiem. Tata z Minecrafta w to grał. Te kulki. Ale nic nie powiedział, jak to się gra, bo ja pierwszy raz tą grę widzę na oczy, widzowie. Dobra, nie mam pojęcia. Nie mogę, no. Za. Nie wiem. Ojeju. Jesteśmy pieskiem. Tak się skakało? Tak. Dobra, już wiem. Jak normalnie biegniemy po pokojach. Idę do swojego tego miejsca psiego. Dobra. A w ogóle to jest taka jakby trzy D mapa. O, ładuje się. I co to jest? Ja nie mogę, to jakaś dziwna gra. Ojeju. Nie, wypadłem.
Czekaj. Jak to się robi? Nie wiem. Nie mam pojęcia. No dobra, git. Ja proszę, wygraj mi to. Nie. Coś się zepsuło z mapą. Czemu zginąłem? No dawaj, ciężko. Nie da się. Czemu jestem z losowymi osobami? A nie na przykład cztery pieski. Szóste miejsce. Dobra, idę do menu. Ja tylko ten, nie wiem jak. No. I ja nie mogę. Czy ja jestem sam na mapie? Krówka. Ja nie mogę, no. Tutaj się nie da klikać tego odrzucania. Ale normalnie jestem szybkim pieskiem. Tak, Sigma. V P. Czekaj. O, skacz, skacz na to, piesku. Ty, ja wiem, jak to można zrobić. Byłem, byłem, byłem tam. Dawaj, wywalamy tą krowę. Minus życie. No, albo, albo plus życie. Ty, git. Halo. Nie rozumiem tej gry. Ja będę musiał zobaczyć, jak to... Jak... Weź mi te napisy. Mmm, te napisy. Zostało mi siedem żyć. Miau, zegarek. Jest. Bił zegarek.
Czekaj. W którym jest lepiej, tak? No tak się chyba ucieka, moim zdaniem. Tak się strzela w kogoś. Dobra. Jeju, spadłem, widzowie. Nie rozumiem tej gry. O, jest. Tak. Krowa. Dawaj ją, dawaj ją. Dawaj ją. Jest. U, I, I, A, A. Czekaj. Ja mam taktykę tego, no, jednego przycisku, który mi tak właśnie... Mm, ona ma ostatnie życie, ta krowa. Dobra. Nie, co ja zrobiłem? Ja mam tak mało żyć. Za krówsko. Ja nie mogę, straciliśmy w dwójkę życie. Ale ja, no, w sensie lepiej to zrobiłem. Zdecydowanie lepiej. Łe. Czemu jestem krową? Jestem krową. Nie da się. Czemu krowa walczy z krową? Nie wiem. No to już wiemy, że możemy skakać. I pum, czekaj i pum, pum, pum. Tak. Musiałem tego dotknąć, ale w ogóle jakie ja mam czerwone oczy fajne. Nie ma go na liście. Tych sigiem. dziesięć żyć mam. Czekaj. I teraz będzie krzyżyk. Dobra, widzowie. Mamy ten już tą moc, że się tak, że to tak robimy. Nie, ja nie mogę, no. Ja wiem, że mam ten przycisk. Kurde. Wiem to. Dobra, teraz się pojawia, pojawia się. Nie.
Ja mam taktykę. Ja mam... Tak... What? On ma dwa życia, Bambik. <laughs> Jak grać na przykład w czterech. Czekaj, okiwam go. Bum. Bum. Ja nie mogę, wypadłem poza mapę. Nie. Kurde, znowu wypadłem, jak to możliwe, widzowie. Nie. Bum. Haha. Jak odpadł? Serio? Poważnie? Dobra. Pa, widzowie, to są słodkie pieski i tutaj widzę, że się biją w czterech.